Misja stowarzyszenia jest związana z jego nazwą. Evolutio oznacza rozwinąć skrzydła.
Stowarzyszenie Psychoedukacji i Terapii Evolutio działa już we Wrocławiu od kilkunastu lat. Zajmuje się przede wszystkim profilaktyką, terapią, prowadzeniem działalności edukacyjnej dla mieszkańców naszego miasta. W tym roku Stowarzyszenie Psychoedukacji i Terapii Evolutio prowadzi we Wrocławiu dwa projekty. Jeden z nich dotyczy pomocy osobom, które przeżywają kryzys związany z rozstaniem z bliską osobą. Drugi projekt dotyczy profilaktyki uzależnień, profilaktyki psychomanipulacji, profilaktyki grup destrukcyjnych, jakimi są sekty.
Z naszego wsparcia korzystają przeróżne osoby, na przykład ofiary przemocy czy osoby znajdujące się pod wpływem różnych ruchów manipulacyjnych, takich jak sekt, ale też różnych innych organizacji.
Psychomanipulacja, mówiąc krótko, jest to nieetyczny wpływ, wywieranie wpływu na drugą osobę w celu jej podporządkowania sobie, wykorzystania materialnego lub emocjonalnego. Ktoś, kto chce drugą osobę wprowadzić w błąd, robi to celowo, po to, aby uzyskać jakieś korzyści. Mogą być to zarówno korzyści materialne, ale mogą być także korzyści emocjonalne. I osoba, która jest ofiarą takiego wpływu, najczęściej nie zdaje sobie z tego sprawy. Myśli, że właśnie osoba, której bardzo ufa, pomaga, wspiera, ale efekty takiego wpływu są destrukcyjne dla tej osoby.
Osoby korzystające z działań Stowarzyszenia Psychoedukacji i Terapii Evolutio zdobywają nowe kompetencje, nowe umiejętności, umieją lepiej radzić sobie ze swoimi emocjami, z trudnościami, które przychodzą w życiu.
Kiedy widzimy, że ktoś odzyskuje nadzieję, kiedy rodziny zaczynają ze sobą rozmawiać, kiedy ludzie, którzy się skłócili przez wiele lat, zaczynają się godzić.
Jest to ogromna duma i sukces widzieć kolejne osoby, które wychodzą spod naszej opieki, które są w stanie radzić sobie coraz lepiej ze swoim życiem, ze swoimi trudnościami, potrafią korzystać z życia tak, żeby czuć się szczęśliwe i dają sobie radę z tym, co wcześniej je przytłaczało.
Zapraszam do zgłaszania się do Stowarzyszenia Evolutio poprzez stronę internetową albo numer telefonu. Można nas też znaleźć na Facebooku i jak najbardziej korzystać z naszej pomocy, aby czynić swoje życie lepszym.